No, hej, cześć, siemano. Z tej strony Hawajes, a przed wami, kurde, tak, World of Tanks. No wiem, że są i zwolennicy, i kurde, i osoby, które nie lubią tej gierki, ale tak, no hej, cześć, witajcie, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcineczku z World of Tanks. Tak, no co, dzisiaj sobie trochę pogramy, no bo w sumie tak pokrótce to tak nie za bardzo. Ostatnio coś tak nie mam weny na nagrywanie, także a jakiegoś let's playa chcę wrzucić, także World of Tanks, tak jest. No jakieś te, kurde te urywki będą z mojego let's playa, oczywiście z bitew. Tak jest. No i co, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika na kanale. No i ja też w sumie do tej gry tak wracam, także zobaczymy, jak mi będzie ta rozgrywka szła, a my co, w międzyczasie startujemy, kurde, pierwszą bitwę piątym tierem, bo chyba, no na razie maksymalnie mam piąty tier zrobiony. No, będę próbował teraz, jak chodzi o polskie drzewko, robić no, tier szósty, 45 TP, naprawdę ładny czołg. Także zobaczymy, jak mi to tam pójdzie. No i co? Lecimy. No kurde, przełęcz. Nie to, że nienawidzę tej mapy, czy jej nie lubię, ale często jak tą mapę gram, to nie wiem czemu, ale bardzo często jak gram tą mapę, to na niej przegrywam. Nie wiem, kurde, czemu tak, ale no ja w czołgi to tak nie umiem za bardzo grać, w sumie jak w każdą grę XD, ale no. No, kręcimy tutaj sobie ładnie. Kapuściński, kurde, no ja na niego kapusta zawsze mówię, no. Taki oto czołg. Polskie drzewko technologiczne, kurde. Tak jest. Zobaczymy. A może się też tu gdzieś jakoś skampimy, tak jak oni. O, gdzieś mi już coś... A tam jest gościu. Mhm. Tego typu. Zobaczymy. O! Chyba, czekaj, gdzie to się klikało? A chciałem sprawdzić, ale... No. A nie, to myślałem, że to z naszej drużyny zestrzelili. A to z przeciwnika. O kurde, w wodę się wpierdzieli. Czy on gestapuje? Nie, bo mi film zdejmą. Nie, nie, nie. Ty Polakiem jesteś, ty tak nie rób.
Nie wiedzie, nie? He. No kurde, lepiej mi się kurde grało 14 TP niż tym 25 TP, kurde, nie wiem. Lepsze bitwy są czy coś. O kurde, 4 bania nie po te no. Gram kurde radzieckim, bo mam tylko 3 czołgi, kurde. A dwa Polacki do niedawna były w bitwie, teraz no 25 TP znowu wolne jest, ale nie za bardzo mi idzie gra tym. Czemu ja się nie chowam, nie wiem. Jak już wspominałem, nie umiem grać w tą grę kompletnie. O, dobrze. Gościu rozwalony. Czekaj, czy ja bym z tej górki... Nie. Nie. Tutaj nie mam jakoś zasięgu, żeby... Skąd, gdzie, jak, kurde. Ja gościa nie widzę, a dostałem taką banicję niezłą, że... No nie mówcie, serio, on mnie może nawalać, a ja go nie? Ja pierdzielę. Co za gościu. A no tam, bo on może podnieść to moje. Ja nie mogę tyle obniżyć, patrz. Jaki ciulowy ten czołg, kurde. Radziecki, kurde. Tutaj to ja nic nie widzę, bo są drzewa. Aż se strzelę, nie? 700 metrów w sumie niby. No skąd, kurde? Tu jest gościu skampiony, no i mnie piąty tier. Jaki to AEC? Chyba Niemiec. Chyba. No 4 do 2 do ugrania to jest, nie? No. Także. Karelia, lubię tą mapę, kurde. No. Z tego co się orientuję, to Karelia to chyba gdzieś tam na północy. Półwysep Skandynawski. Czy nawet jest Półwysep Karelski, można powiedzieć w sumie? Nie wiem. I fajny soundtrack jest. Taki przyjemny dla ucha. Głazy, moczary, ścieżki góry. A ja pojadę, kurde, te... Ja pojadę na moczary. Załadujemy tu. No kurde, czasami mi się przyjemniej gra tym czwartym tierem. Tym 14 TP, bo on ma wszystkie ulepszenia też zrobione. Się czasami mi przyjemnie nim gra niż... No miałem go na celowniku. Nie trafiłem. Ja to jestem niezły.
To musiał poczuć.
No dawaj, dawaj.
Weszło jak w masło.
O kurde, patrz, że tu mojego zestrzelił. Niezły wariat, kurde. A, schował się, nie chcę wychylić, nie chcę. Tam jeszcze do góry ziomek jest.
Czy ja tu ich dojrzę? Nie, oni są dalej tam. Nie wiem czemu, ale lubię tak typowo snajpersko tutaj podchodzić. O, kurde, ty. No jakbym się uparł, to bym go trafił tam. O właśnie.
To musiał poczuć.
Dawaj, dawaj, to go zestrzelimy. No nie udało się.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Nie przebito pancerza. A szkoda, bo 57 ma. Dawaj tą amunicję, nie wiem, czym się te typy amunicji różnią. Który najlepszy czy coś. Ja nawalam wszystkim, co mam. Zazwyczaj. A że
Mechanizm obrotu wieży zniszczony.
6, 4.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Dobra, tu widzę mój jest. Schowamy się jakoś gdzieś tu. Aha, i zeszczelili mnie. Super. No kurde, kolejna mapa, której nie ogarniam, ale w sumie fajna jest. O kurde, ja myślałem, że to droga jest. A tu nie ma drogi, dobra, to... O kurde, ty nie obracaj się, nie obracaj się, oj, oj, oj. O ty kurde, już do mnie strzelają, nie, już. Już niszczyciel czołgów, czy co to tam jest.
Cel namierzony!
Ja cię tu zaraz, ale banicję ładną dostał.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gotów do strzału. Straciłem cel.
No dawaj, dawaj, wychyl któryś, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Aj, mi się zdjął. O kurde, drzewo obaliłem. Tego to nie chciałem robić akurat, ale no. Powiedzmy, że zdarza się. A bo tu zamek tak jakby jest, oni zamku bronią, można powiedzieć. Fajna ta mapa nawet. O kurde. Nie, tu nie wjadę, jest droga nawet, widzę za te. Tak jakby za...
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Tym go nie pokonamy. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo. Gąsienica zerwana, stoimy! Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Mam go na celowniku. To musiał poczuć. Straciłem cel. Mam go na celowniku. Nie widzę celu. W dziesiątkę. Podobało się? Mam więcej. W dziesiątkę. Mam go na celowniku. Cel poza zasięgiem. To musiało boleć. Gotów do strzału. W dziesiątkę. Straciłem cel. Podobało się? Mam więcej. Mam go na celowniku. W dziesiątkę. Cel poza zasięgiem. Mam go na celowniku. Straciłem cel. Cel czołg zniszczony.